Czwartkowy poranek.
Hardkorowy poranek.
Sebastian właśnie wrócił od jednego z jednego sklepu budowlanego. Nie wiem, czy nagrywał już coś w aucie.
Nie, nie nagrywałem, ale
Chyba się za bardzo trząsł.
jestem niepocieszony tym, jak jest, zostałem potraktowany jako klient Travis Perkins.
Menedżera nie było w sklepie, <laughs> więc ludzie sobie lecą tam w kulki na moje bramki.
Po tylu latach <clears throat> i tylu tysiącach funtów wydanych w tym sklepie, kobieta, która mnie obsługiwała, dalej nie pamięta, jak się nazywa moje konto i dalej kasuje mi ceny, które <laughs> kasuje się zwykłych klientów, którzy nie są traderami i nie przychodzą tam codziennie.
O, jak mi przykro.
Po prostu brak profesjonalizmu i tyle.
Tam jak się wchodzi, to się od razu mówi na wejściu, nie chcę, żeby mnie obsługiwała. Albo obsługiwał.
Ciężko powiedzieć, po, po twarzy to bym nie powiedział, że to kobieta.
Nie bądź niemiły. Ale wczoraj zakończyliśmy na tym etapie. Dzisiaj teraz jeszcze tutaj zaraz Seb musi przykręcić listwę, żeby połączyć. Zrobimy sobie równy sufit. E, tutaj będzie listewka. Listwa decha przykręcona do ściany, żeby dać tu jeszcze, nie wiem jak się to nazywa. Bez, bez znaczenia jak się to nazywa, ale to tam trzeba dać.
O. No. W końcu, w końcu. Porządny sprzęt, a nie jakieś dziadostwo. Zawsze leciałem po taniości, jeśli chodzi o takie sprzęty, ale przekonałem się, że nie ma to sensu. Nie są śmieci, tu są śmieci. Można nabijać membranę na dach. I, ale wpierw se rozwinę izolację. Dobra, lecimy z tematem. Tu już mam membranę nabitą na zewnątrz. W środku paroprzepuszczalną folię.
Tutaj izolację lecę w dachu już. Nawalę izolację, tego mamy dużo. I tyle. Membrana na dach. Listwy. Roof batony. I co? Marek pojechał po slate'y. Nie wiem, jak to po polsku się nazywa, slate'y. O, może was zapytam, będziecie wiedzieć. Czy w Polsce się też takie używa, ale chyba nie. Tego typu poszycie dachowe, jak się to po polsku nazywa, dajcie znać w komentarzu. Ktoś to slates nazywa. Zobaczymy. A tu izolacja do ściany. Celotex.
Izolacja.
Jaką izolację?
Izolacja. <laughs> Izolacja. Pyk. Jak w termosie. Patrzcie. Ludeczkowie. Izolacja jak w termosie. Dziadek tam zmarznie teraz przez... Tam jest sześćdziesiąt metrów izolacji wełny. No tu mo- tak, tu możecie zobaczyć.
sześćdziesiąt metrów?
Wełna. Wełna, wełna aż wyciska bokami. Jest oizolowane. Pierwsze roof batony już się kładą, rozmierzone. Więc łogień z dachówkami.
Ogień z dachówkami.
Siemanko. Nie pozostaje mi nic innego, tylko nagrać coś, bo jest przepięknie. Najbardziej co nas cieszy to, zobaczcie, to niebieskie niebo w Anglii, którego nie widzieliśmy od chyba wielu tygodni. <laughs> Szopka powstaje. Szopka, weranda, wyjście ewakuacyjne, jakkolwiek by tak nie nazwać. Seba się właśnie zawinął, bo będziemy nabijać boazerię. Boazerię przed chwilą przywiozłem. Przywiozłem kafle na dach. Nie są, tu są. Mamy kafle na dach, mamy boazerię. I będziemy za chwilę to nabijać wszystko. O, właśnie sobie przypomniałem, muszę do niego zadzwonić, żeby roof batonów dobrał. No, ale po co Sebek pojechał? Sebek pojechał po nailguna. Pistolet na gwoździe, gwoździarkę, nie wiem jak się nazywa po polsku. Bo stwierdził, jak jest tyle boazerii do nabicia, to trzeba do tego sprzęt. A że mu ostatnią gwoździarkę rok temu zawinęli, to stwierdził, że zainwestuje i kupi nową. Także za chwilę powinien z tym być. Mam nadzieję, że jeszcze nie pojechał do sklepu, bo muszę mu powiedzieć, żeby dobrał roof batonów. Kończę nagrywanie.
Jebańce.
Co to za słowo powiedziałeś? <laughs> Powiedz jeszcze raz.
Nie powiem, bo się wstydzę.
O, przepraszam. <laughs> Się kurzy z izolacji, to się kicho.
Tylko się to wkłada do tego.
Jest i on, ten co wam mówiłem przed chwilą. Pojechał na zakupy. Kupić se to, co mu ukradli ostatnio.
Nawet mi nie mów.
<laughs>
Nawet mi nie mów.
Co to masz, Sławku? Do wkręcania śrubek?
Jako to się tu wkłada?
Nie ładujesz od tyłu?
No, no tak musi iść.
Fiu, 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 fiu. Ktoś jest bardzo niecierpliwy. To jest najbardziej niecierpliwy człowiek w ogóle na YouTubie, we wszechświecie. Bo to musi być już. Cyk i już. To nie ma czegoś takiego jak przeczytać instrukcję.
Ty sobie czytaj instrukcję.
O, widzisz? Widzisz, Andrzej? No i sytuacja jest taka, że pan, pan niecierpliwy, pan niecierpliwy już chciał rozkręcać nailguna, żeby gwoździe do niego włożyć.
Trzeba naładować baterię.
Bo to się z przodu wkłada, bo to tu się z przodu wkłada i koniec i kropka, nie ma innego ładowania.
No bo w tamtym y, First Fix się wkłada z przodu.
No, miałeś nie,
No i tak.
nie nagrałem.
No, no od góry się tutaj wkłada i tyle.
A tu tylko pyk, już.
Znaczy się od dołu się wkłada, no.
Od tyłu, od dołu.
Od tyłu, od dołu, bez znaczenia, jakby to nazwać.
A tam.
Sprawdzamy to na tobie, jak to działa.
Dziękuję, nie potrzebuję.
Kameruje się?
Kameruje się.
Chciałem powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z zakupu tego pistoletu. Już kiedyś miałem na Wielkiej Gwoździe, ale niestety jakaś menda ciapacka mi to ukradła.
Nie wiemy, czy ciapacko.
No, raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo robiliśmy u danego delikwenta z Indii.
Patrzcie, patrzcie w jego okulary, co tam widać.
Mm. Widać. Także na razie mamy second fix, ale tego też kupimy.
Wiadomo, jak trzeba będzie.
No, jak będzie duża robota.
Prędzej nie.
No. Dzisiaj nam trzeba do bazarii. Potem się go odniesie do sklepu z powrotem.
I tego.
I tego.
Dobry dzień. Mamy piątek. Wczoraj udało się nam dość dużo zrobić. Teraz wam właśnie pokażę, tylko obrócę kamerę. Udało się nam zrobić tyle. Daszek mamy zrobiony, wszystko tutaj już obite. Drzwi założone. Tu mi się udało już płytę wczoraj przykleić. Jeszcze mi zostały boczki do zrobienia i sufit. I będzie można to tutaj pozaciągać, poszlifować i pomalować na biało. A na zewnątrz będziemy bazerię nabijać, która jest tutaj, czeka na, już na koziołkach. Będziemy ją malować, żeby potem nie malować na ścianie, tylko pomalujemy sobie już ją na gotowo. Ale chyba nie farbą, tylko olejem zaciągniemy osmo. Także tak to wygląda. Gdyby kurczę we wtorek nie padało, to byśmy mieli dzisiaj już ostatni dzień, no ale niestety braknie nam tego jednego dnia, żeby, żeby to skończyć dziś, więc będziemy kończyć jutro. I tutaj mój kochany synuś siedzi i czeka, żeby pomóc tacie.
Także sytuacja wygląda tak. Tyle już tu mamy obite. Marek docina, ja przebijam. Marek ma dziwną minę. To musicie mu wybaczyć. Tu na górę przyjdą narożniki też drewniane. Tak samo tu. Będzie to wyglądać przepięknie. Że jutro do pracy, z tego co widzę. Tutaj mamy jeszcze kilka desek. Tu trzeba też lecieć. Wygląda na to, że będziemy jutro pracować. Wygląda na to, że będziemy jutro pracować, mówię. Fajnie?
Dobra, nam jednego deszczowego dnia.
Piątek, godzina piąta trzydzieści pięć. Jeszcze chwilę porobimy, ale po, o, powoli będziemy się zbierać do domu, bo jutro też będziemy robić.
O, szuka ołówka. Bo zawsze jest za prawym uchem. A jest za lewym.
Nabijam e, kornery, czyli narożniki. Tak to wygląda. Budka taka ładna. Tutaj to tak wygląda.
Jeszcze broszka. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś.
Bardzo dobra robota.
Dobiliśmy do sto dziesięć. tysiąc sto w sensie subów. I znowu jest do góry na dół. tysiąc sto dziesięć, tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć i tak. Ale dla tych, co mają fajne konta, jest was dużo i nas oglądacie, kliknijcie czerwony ten nacisk, przycisk,
I dzwoneczek.
dzwoneczek, klikajcie. My lubimy, jak klikacie dzwoneczki nasze. Także fajnie. Fajnie, fajnie was mieć.
I tego. <laughs> Mówisz jak Piotrek Żyła. Fajnie, fajnie.
Tej. No fajnie tego. A tak w ogóle, bo ktoś tam komentował, że my wiemy, my wiemy, chyba kotlet, że my wiemy, my wiemy, że jak tysiąc subów osiągniecie, to zaczniecie zarabiać. E, po części to jest prawda, to jest jedna, jedna z wymogów, bo trzeba mieć tysiąc subów, ale do tego trzeba mieć jeszcze cztery tysiące godzin wyświetleń filmów w ciągu roku.
A mamy tysiąc trzysta chyba.
A mamy tysiąc trzysta, więc jesteśmy tak trzydzieści procent w drodze do, do, do zarobienia pierwszego grosza. <laughs> Także jeszcze, jeszcze długa droga przed nami. Także każdy sub, jak możecie, to nie przewijajcie filmików, tak oglądajcie w całości, <laughs> bo to tam na minutki polecam. A
Jak nie chcecie oglądać, to, to zostawcie, niech leci <laughs> chociaż.
<laughs> włączcie na telefonie, idźcie zrobić obiad, gotować, a niech to tam leci. No bo, ale, ale co tam, fajnie było.
Fajnie.